Ładnie, ale krótko.
Czy pamiętacie, jakie potrawy przygotowywano na dawne uroczystości rodzinne? Czy też zwyczajny posiłek w czasie prac polowych i obfite śniadanie przed takim wyjściem w pole? To będzie wszystko można zobaczyć już 29 czerwca, również tu na Koneckich Błoniach. Tym razem spotykamy się o godzinie 17. Ale to nie wszystko. Nasze wspomnienia i wspaniała zabawa dopiero się rozpocznie. Otóż przeniesiemy się na chwilę również tego dnia w świat miłości i magii. A to wszystko za sprawą tradycyjnych wianków świętojańskich w barwnych strojach, z pochodniami. I tak po krakowsku zagrają chłopcy krakowiacy. Kochani, zapraszam już dziś, 29 czerwca, sobota, o godzinie 17, tu na Koneckie Błonia.
Ta rybka wodą błyśnie, złotą łuską, ładnie, ale krótko. Urodo, oj urodo, tyś jak ta rybka wodą błyśnie, złotą łuską, ładnie, ale krótko.